Kto chce zostać dłużej w
Zapomniałem kompletnie, że Baker jest dobry.
Ciekawe,
Cylinder miarowy to inaczej.
What?
Co? Nie, bez spróbuję.
Maniuś!
No i co? To my to mamy
Chyba.
Świetnie!
na lawach.
Dodatkowa energia trafia na twoje konto!
Nice.
Jestem najlepszy.
Nice.
Jak nazywa się druga litera alfabetu greckiego?
Sigma.
Kurwa.
Pierwszy!
Sigma.
Maniuś! Bezbłędnie! A teraz najlepszy moment.
No to
Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
A ty masz 100%!
No
No tak!
No już chyba wiem, kto wygra.
Koledzy, przekonajcie mnie do siebie.
Po prostu ze mną skończ.
No dobra. Jak prosisz, to
Jacek!
Ja żartowałem!
proszę bardzo.
Było miło. Udanej kąpieli.
Ej, no co, to chciałeś, to masz.
Nie!
Jak ma na imię żona Baracka Obamy?
Każdy z nas jest dorosły i wie,